Pozwól, że opowiem Ci coś ciekawego o ciszy w erze cyfrowej. Żyjemy w świecie, w którym dzieli się niemal wszystkim. Urodzinami, poranną kawą, zachodami słońca, śmiechem, a nawet bólem ukrytym pod filtrami. Internet stał się sceną, na której istnienie wydaje się zależeć od widoczności, a uwaga stała się nową walutą. A jednak są ludzie, którzy pozostają niewidoczni. Obserwują cicho, przewijają w milczeniu, widzą wszystko, ale prawie nigdy niczego nie publikują. Może znasz kogoś takiego, a może to ty jesteś tą osobą i zawsze pojawia się to samo pytanie: dlaczego? Dlaczego ktoś miałby wybrać pozostanie w cieniu w świecie, który gloryfikuje ekspozycję? Łatwo założyć, że ci, którzy nie publikują, są nieśmiali lub introwertyczni, ale prawda jest znacznie głębsza. Za tą ciszą kryje się coś więcej. Cicha świadomość, bunt przeciwko hałasowi i tęsknota za autentycznością w epoce, w której wszystko wydaje się przedstawieniem. Dla niektórych cisza nie jest pustką, jest siłą. To zdolność decydowania, która część życia pozostanie tylko ich, bo kiedy coś udostępniasz, przestaje to być całkowicie twoje. Uczucie, chwila, myśl, gdy je publikujesz, stają się własnością publiczną, narażoną na niezrozumienie, porównania i osądy. Ci, którzy wybierają ciszę, rozumieją to intuicyjnie. Nie odrzucają świata cyfrowego, po prostu odmawiają, by ten świat ich definiował. Cenią to, czego nie da się sfotografować ani wytłumaczyć. Ciche poranki, prywatne łzy, myśli, które nigdy nie trafiają do podpisu pod zdjęciem. Rozumieją, że nie wszystko musi być widziane, aby było prawdziwe. Media społecznościowe nauczyły nas mierzyć własną wartość poprzez widoczność. Ale ci, którzy pozostają niewidoczni, nauczyli się odnajdywać wartość gdzie indziej. Żyją dla doświadczenia, a nie dla dowodu jego istnienia. Nie potrzebują publiczności, by czuć się żywi. Znajdują potwierdzenie nie w serduszkach czy polubieniach, lecz w obecności, w byciu naprawdę tu i teraz, nawet gdy nikt nie patrzy. Psychologowie nazywają to silnym wewnętrznym poczuciem kontroli, przekonaniem, że twoja wartość pochodzi z wnętrza, a nie z opinii innych. Ludzie, którzy rzadko publikują, często wykazują większą introspekcję, niezależność i stabilność emocjonalną.
Są mniej podatni na porównania społeczne i potrzebę zewnętrznej aprobaty. Nie muszą udawać szczęścia, bo wiedzą, że prawdziwe szczęście jest ciche, trwałe i głęboko osobiste. Ich cisza nie jest brakiem ekspresji, to wybór głębi zamiast hałasu. Bo bądźmy szczerzy, większość tego, co dzielimy w internecie, to nie komunikacja, lecz konstrukcja. Każdy post, każde selfie, każda historia to sposób, by powiedzieć światu: oto kim jestem, czy to akceptujesz? Ale gdy przestajesz publikować, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz oddzielać swoją wartość od cyfrowych oklasków. Przestajesz grać i zaczynasz po prostu być. Zaczynasz żyć dla siebie, a nie dla algorytmu. I ta zmiana zmienia wszystko. Wiele osób dochodzi do tego punktu nie przez dystans, ale przez zmęczenie. Dzielili się tak długo, że przestali czuć się prawdziwi. Ich radość stała się treścią, a ich ból zaangażowaniem. Aż pewnego dnia po prostu się wycofali. Nie z goryczy, lecz z potrzeby zachowania siebie. Odkrywają na nowo wartość tego, co nieudostępnione. Rozumieją, że pewne rzeczy są zbyt święte, by wystawiać je na pokaz. W psychologii istnieje pojęcie psychologicznej własności. Uczucia, że coś naprawdę należy do ciebie. Wspomnienie, emocja, doświadczenie. Gdy je publikujesz, to uczucie się rozmywa. Chwila przestaje być twoja i staje się częścią hałasu. Dlatego ci, którzy milczą, chronią swoje poczucie przynależności do własnego życia. Zachowują wspomnienia nienaruszone, prywatne, czyste. To nie smutek, to wolność. Pomyśl o tym, kiedy ostatnio przeżyłeś coś pięknego, nie czując potrzeby, by to pokazać? To pragnienie dzielenia się każdym momentem nie jest naturalne, jest wyuczone. Po latach polubień i obserwatorów nasz mózg nauczył się mylić aprobatę z wartością, ale opieranie się temu impulsowi to akt siły, to sposób na odzyskanie swojej uwagi z niekończącego się przewijania. Ci, którzy potrafią to zrobić, rozumieją coś kluczowego. Nie musisz być widziany, by istnieć. Nie musisz ogłaszać swojego życia, by je przeżyć. A to odkrycie jest naprawdę wyzwalające. Oczywiście nie każda cisza jest pokojem. Czasami to zmęczenie. Media społecznościowe potrafią zamienić pragnienie kontaktu w emocjonalne wyczerpanie. Przewijasz osiągnięcia innych, próbując poukładać własne życie i nieświadomie zaczynasz się porównywać. To subtelna forma samozniszczenia, iluzja więzi, która często pozostawia nas bardziej samotnymi niż wcześniej.
Ci, którzy wybierają ciszę, często przeszli przez to zmęczenie, poczuli pustkę przesytu i zamiast tego wybrali spokój prywatności. Zrozumieli, że samotność nie jest izolacją, jest bliskością z samym sobą. Gdy przestajesz nadawać każdą myśl, znów zaczynasz słyszeć własne. Odzyskujesz kontakt ze swoim wewnętrznym głosem, tym, który tonie w hałasie tłumu. Odkrywasz na nowo swoje pragnienia, niewypowiedziane lęki, ciche marzenia. To nie izolacja, to powrót. Powrót do jasności, do autentyczności, do siebie. Tak, bywają chwile zwątpienia, momenty, gdy cisza wydaje się niewidzialnością, gdy zastanawiasz się, czy twoja nieobecność oznacza, że już się nie liczysz. Ale z czasem dzieje się coś pięknego. Uświadamiasz sobie, że twoja wartość nie znika, gdy nikt nie patrzy. Pozostaje spokojna i pewna jak cisza po burzy. Może to właśnie jest prawdziwa pewność siebie, nie krzyczeć, kim jesteś, ale wiedzieć to bez świadków. Niektórzy mówią, jeśli tego nie opublikowałeś, czy to naprawdę się wydarzyło? Ale prawda jest taka, że rzeczy, które najbardziej cię kształtują, rzadko trafiają do sieci. Złamane serca, lekcje, nocne przemyślenia. Tego się nie pokazuje. One żyją w tobie, po cichu, kształtując to, kim jesteś. I to jest w porządku. Najbardziej autentyczne części życia nie są przeznaczone do publikacji. One są po to, by je przeżyć. Bo w końcu nie przyszliśmy tu, by grać rolę. Przyszliśmy, by być ludźmi. Ci, którzy wybierają ciszę, nam o tym przypominają. Swoim spokojem, głębią, niewidocznym sposobem bycia w pełni żywym. Przypominają, że czasem najpotężniejszym komunikatem jest brak komunikatu. Świat może nigdy nie zobaczyć ich myśli, ale to właśnie dzięki nim wciąż mamy myślicieli. Cisi ludzie nie są obojętni, są po prostu zaangażowani gdzie indziej, w sferze refleksji, kreatywności i prawdy. Ich cisza to nie nieobecność, to przestrzeń na myślenie, emocje, głębie. A w świecie uzależnionym od hałasu przestrzeń staje się rewolucyjna. Cisza stała się ostatnim aktem wolności. W kulturze, która domaga się, by pokazać wszystko, decyzja, by tego nie robić, jest aktem buntu. To powiedzenie „nie jestem wam nic winien, moje życie to nie treść”. Nie oznacza to odrzucenia technologii czy usunięcia wszystkich kont. To oznacza świadome korzystanie z niej. To decyzja, kiedy mówić, a kiedy milczeć, kiedy się dzielić, a kiedy chronić. Bo nie każda prawda jest przeznaczona do pokazania, a nie każdy moment do konsumowania. Niektóre rzeczy zasługują, by pozostać nietknięte, istniejące spokojnie w świętej prywatności twojego doświadczenia.
Może ci, którzy nie publikują, nie unikają świata, może budują cichszy świat w sobie. Świat, w którym cisza nie jest niezręczna, lecz spokojna. Gdzie wartość nie jest mierzona uwagą, lecz obecnością. Gdzie bycie niewidocznym nie oznacza bycia mniej, oznacza bycie pełnym. I dopóki ten świat nie stanie się normą, będą go chronić w jedyny sposób, w jaki potrafią, przez ciszę. Bo pewnego dnia, gdy zdecydują się mówić, ich słowa będą miały wagę. Nie wypłyną z impulsu, lecz z prawdy. Ich cisza nabierze znaczenia. I może to właśnie największy paradoks. Najcichsi ludzie często mają najwięcej do powiedzenia, tylko odmawiają krzyku. Jeśli te słowa z tobą rezonują, może to dlatego, że ty też jesteś zmęczony hałasem. Może pragniesz tej ciszy, takiej, która nie izoluje, lecz uzdrawia. Ciszy, w której nie musisz niczego udowadniać, bo samo bycie wystarcza. Zostań tu chwilę, pomyśl, oddychaj, rozważ. Nie musisz tego publikować, po prostu żyj. Bo czasami najbardziej szczerym sposobem wyrażenia siebie jest milczenie.